Lobby. W naszym teamie bardziej. Dalej, ja mida skliruję. Bo mam dobrego tego.
Ja idę clearować ligę normalnie. Oj, bym strzelił komuś headshota, się powiem, że dostanę dożywana.
Mid jest czyste, mid jest czyste, powtarzam.
Zemsta, pan?
No i, <laughs> no i co, jak, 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 jak ja mam nie zamykać, jak mnie jakiś koleżko zabije?
Rampa! Ta, po prostu się poddaj. Po prostu zrób to, Ziutek.
Już przeszedł na sajta.
Nice! <laughs>
<laughs> Dobra, to myślę, że nic lepszego nie zrobił też.
Nice.
<laughs>
Nice.
Skanuj!
Jeny, jak zasmokowany.
No nie, i on trafia przez smoka.
We don't talk about it. I like girls.
Dobra, panowie, jak to wyklaczujecie, to macie przelew dwa złote.
No, gdy może
Dobra.
Jakbyś to powiedział na początku...
gdyby nie ten smoke.
Jakbyś to powiedział na początku rundy, to może... A, za późno.
Kuba, widziałeś go, Kuba!
Myślałem, że to Silentium.
No ale Silent ma skauta!
Aha, to nie zwróciłem uwagi.
O!
Trafiłem go!
Ej, dostał, dostał, dostał!
O!
Dobra, co?
Ej, co jest?
To wszystko dla tych dwóch złotych.
Ej, co się dzieje? Co się dzieje? Ej, co jest?
No, już za późno.
Lewo, lewo! Plecy masz, plecy masz!
Def, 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 def!
Masz defa, masz defa, debilu!
Plecy! No już nie masz czasu.
No.
Czy wyszedł ci?
No nie miałem czasu, nie
No,
Ej, ale ta akcja
miałem czasu.
robi go.
była ładna, ta akcja była ładna akurat teraz.
No nie, jeszcze kosa.
Nie było kosy.
<laughs>
Ale widzieliście to? Mogłem zacząć defować, no sorry, spanikowałem.